Jak poznać dobrego chirurga plastyka? To jest bardzo trudne pytanie, aczkolwiek mogę coś doradzić. Uważam, że najważniejszy jest kontakt i dostępność. Podczas rozmowy musisz czuć się komfortowo, musi chirurg wzbudzić Twoje zaufanie, jak również Ty musisz wzbudzić zaufanie chirurga. Musi być interakcja między pacjentem a lekarzem. To jest, uważam, najważniejsza rzecz. Następnym elementem jest dostępność. Chirurg, uważam, powinien być dostępny na co dzień dla pani, ponieważ to jest zabieg operacyjny. Może będziesz potrzebowała konsultacji jutro, za miesiąc, za 2 miesiące, a może nawet tego samego dnia. Więc dostępność jest, uważam, najważniejsza. Proszę również zwrócić uwagę na doświadczenie, jak również na wyniki pooperacyjne, jak również na opinię i miejsce, gdzie pracuje, ponieważ tu łączy się z tym komfort całej opieki pooperacyjnej, która ma